Witamy na oddziale Rothschild, gdzie Ty i Twoje dziecko będziecie znajdować się pod opieką, dopóki oboje nie poczujecie się na tyle dobrze, aby wrócić do domu. Większość osób spędzi swój pobyt w jednej z naszych sal, chyba że istnieje kliniczna potrzeba, abyś była we własnym pokoju. Na przykład masz infekcję, którą możesz zarazić innych, lub mamy możliwość zaoferowania Ci prywatnego pokoju, jeśli jest to coś, za co chciałabyś zapłacić. Każda sala posiada wspólną łazienkę, która jest przeznaczona wyłącznie do Twojego użytku. Jeśli łazienka jest zajęta, na oddziale znajdują się dodatkowe toalety i prysznice. Toalety dla partnerów i gości znajdują się poza oddziałem. Członek personelu z przyjemnością skieruje do nich osoby odwiedzające. Jeśli będziesz czegoś potrzebować podczas pobytu, bez względu na porę i to, w czym potrzebujesz pomocy, zachęcamy do naciśnięcia dzwonka pomocy znajdującego się przy łóżku. Alternatywnie możesz znaleźć członka personelu w punkcie dla położnych, który chętnie Ci pomoże. Będziesz wspierana przez wielu pracowników służby zdrowia podczas swojego pobytu na oddziale Rothschild, takich jak położne, pielęgniarki, studentki położnictwa, asystentki opieki położniczej, pielęgniarki żłobkowe i lekarzy dla Ciebie i Twojego dziecka. Prawdopodobnie spotkasz również pracowników administracji, sprzątaczy i nasz zespół cateringowy. Po narodzinach Twojego dziecka możesz również natknąć się na osoby z zespołu do spraw karmienia niemowląt i specjalistów, którzy sprawdzą słuch dziecka. Wyznaczona położna lub pielęgniarka będzie opiekować się zarówno Tobą, jak i Twoim dzieckiem podczas Waszego pobytu. Ich zadaniem jest zapewnienie opieki klinicznej, w tym monitorowanie Ciebie, dostarczenie leków, oferowanie wsparcia w karmieniu niemowląt i udzielenie wszelkich potrzebnych porad. Położne lub pielęgniarki mogą również mieć przy sobie studenta położnictwa pracującego razem z nimi. Studenci położnictwa świadczą opiekę pod bezpośrednim nadzorem zarejestrowanego specjalisty. Asystenci opieki położniczej wspierają oddział, a także służą pomocą podczas Twojego pobytu. Jeśli Twoje dziecko wymaga obserwacji lub dodatkowych kontroli, pielęgniarka żłobkowa może je przeprowadzić. Inni pracownicy służby zdrowia, którzy mogą być zaangażowani w opiekę nad Tobą, to lekarze specjalizujący się w opiece nad ludźmi w czasie ciąży, porodu i połogu oraz lekarze specjalizujący się we wczesnej opiece nad dzieckiem.
Możesz również spotkać się z położnymi, które przeprowadzą dokładne badania fizyczne Twojego dziecka. Mamy również dedykowany zespół do spraw karmienia niemowląt, jeśli potrzebujesz ich wsparcia. Dysponujemy zapleczem umożliwiającym bezpieczne przechowanie odciągniętej siary, mleka matki lub dowolnej mieszanki mlecznej, którą przyniosłaś. Zapraszamy do skorzystania z naszego wspólnego salonu dla rodziców, który znajduje się w centrum oddziału. W tym relaksującym otoczeniu znajdziesz wygodne krzesła, telewizor i książki, które możesz przeczytać. Pokój ten nie jest przeznaczony do spania. Jeśli chcesz spać, wróć do swojego łóżka. Nasi koledzy z cateringu zapewnią Ci regularne posiłki i napoje podczas pobytu, ale jeśli potrzebujesz czegoś poza tymi godzinami, wystarczy zapytać kogoś z personelu, ponieważ można to zorganizować. Utrzymujemy nasz oddział i obiekty w czystości i porządku. Jeśli jednak uważasz, że czystość nie została utrzymana, poinformuj o tym członka personelu. Mamy nadzieję, że będziesz mieć pozytywne doświadczenia na oddziale Rothschild i cieszymy się, że będziemy mieć możliwość, aby opiekować się Tobą i Twoim nowonarodzonym dzieckiem.